Cześć, witam Was w nowym odcinku, w którym opowiem o książkach, od których wszystko się zaczęło. Zaczęła się moja przygoda z czytaniem i zaczęła się moja pasja związana z psami, ponieważ chodzi o książki, które są poświęcone właśnie psom. I nie żadne encyklopedie, tylko chodzi tutaj o książki, które są praktycznie biografiami tych psów. Pierwszą książką, od której się wszystko zaczęło i która jest dla mnie bardzo ważna, to jest Marley i ja, autorstwa Johna Grogana. Marley i ja został napisany mniej więcej w 2004 albo 2005 roku i powstał po tym, jak autor napisał felieton do gazety, w której pracował, właśnie poświęcony śmierci Marleya. Po tym artykule dostał bardzo dużo odpowiedzi, że ej, chcemy tego więcej, to jest w ogóle świetny materiał, napisz o tym książkę. John Grogan stwierdził, że ej, spoko, w sumie mam całkiem dużo materiału i że uznał, że jest to winien Marleyowi, żeby uczcić jego pamięć. W ten sposób powstała sobie książka, właśnie, która zaczyna się w momencie, kiedy John razem ze swoją żoną decydują się wziąć psa, żeby sprawdzić się jako rodzice, czy będą się nadawali na rodziców. I uwaga, wszystko się kończy śmiercią Marleya, ponieważ jak to w biografiach, zaczyna się wszystko początkiem i wszystko kończy się śmiercią. Więc tak, na końcu płakałam. To była moja pierwsza książka, przy której płakałam i pierwsza taka na poważnie, po której w ogóle uznałam, że ja chcę czytać więcej i chcę kolejną książkę. Marley jest jeszcze dla mnie o tyle ważne, że wiąże się ze wspomnieniami z moimi przyjaciółkami z dzieciństwa, które też zaczęły czytać książki i właśnie się wszystko od Marleya zaczęło. Było kilka pierwszych książek, które im pożyczałam, które sama wpierw kupiłam, im pożyczyłam, a potem one same zaczęły szukać, kupować książki, czytać je i wymieniałyśmy się nawzajem. Więc to tak wspólnie się nakręcałyśmy na to. Po książce o Marleyu nastąpiło moje pierwsze zderzenie z trudną rzeczywistością. Weź teraz znajdź drugą taką samą książkę, która wywoła w tobie również tyle emocji i będzie tak samo ciekawa. Więc zaczęłam chodzić po księgarniach, pytać panie ekspedientki, najczęściej to były panie, że miałam wtedy jakoś z 10, około 10-9 lat, że ja bym chciała przeczytać książkę o psach i gdzie jest taka? Bo w moim założeniu, jeżeli była jedna tak dobra, no to musi ich być gdzieś więcej. Może to jest w ogóle osobny gatunek. Nie wiem, ja chcę więcej. No i panie najczęściej odsyłały mnie do książek, gdzie były encyklopedia. Mi przecież nie chodziło o encyklopedię, tylko chodziło o taką prawdziwą książkę, taką na faktach. Więc gdzie one są? Okazało się, że było ich trochę więcej, też krótki czas później było ich troszeczkę więcej. Był chyba w tamtym momencie taki dziwny trend. I wyobrażam sobie, że w Stanach Zjednoczonych mógł być taki trend, ponieważ większość autorów pochodzi właśnie ze Stanów Zjednoczonych, tych książek. I w latach od 2000 roku do 2009-2010 w polskim wydawnictwie Galaktyka była taka seria cała książek o psach właśnie, gdzie ludzie pisali swoje wspomnienia z nimi związane. Więc może faktycznie jakiś taki trend był. Ja nie wiem. Obecnie w tym wydawnictwie te książki są niedostępne.
Z polskich autorów tam wydawała Dorota Sumińska, z tego co widziałam, i chyba jedna jej książka jest dostępna nadal. Ale znaczna większość tych książek też były poradniki, ale jest już niedostępna, zwłaszcza tych fabularnych. Jednocześnie to nie jest takie łatwe, żeby napisać tak dobrą, wciągającą książkę, bo John Grogan wplótł w historię Marleya też historię swojej rodziny z tamtego okresu. To jest takie ciekawe, że całe życie Marleya to jest taki tylko fragment części życia rodziny Johna. I jednocześnie myślę, że dlatego ta historia również była ciekawa, bo uchylił trochę prywatności i czytamy bardzo ciekawą historię nie tylko samego psa, ale też ludzi i tego, jak ich życie wspólnie na siebie wpływają. Ja w tym momencie żadnej z tych książek, o których jeszcze będę mówiła, nie mam zamiaru ruszać po raz kolejny. Nie ma takiej opcji. Zrobiłam to ze zmierzchem. <laughs> Świadomie i chciałam, ale tych książek nie chcę sobie popsuć, bo myślę, że to nie jest tak, że one się okażą, że są jakieś złe i nieciekawe, tylko po prostu w tym momencie mogą mnie nie zainteresować. Tak po prostu. I druga sprawa jest taka, że ja mam z nimi właśnie sobie wspomnienia i z tamtego okresu wspomnienia właśnie jak mi się je czytało. I ja chcę to tam zostawić. Więc to po prostu w tym momencie opowiadam, odgrzebuję. Ale odgrzebuję w takim stanie, jakim je pamiętam sprzed tych właśnie 14 lat mniej więcej. Po Marleyu. Marley, który był w pierwszym wydaniu, ma na okładce w ogóle zdjęcie samego właśnie Marleya, jak był malutki, więc to nie jest też taka super studyjna jakość, co dodatkowo według mnie trochę podbija. Jednocześnie on jest w twardej oprawie, przynajmniej ten, którego ja mam. I to też było takie pierwsze moje założenie, że ja wszystkie książki, które będę chciała w życiu kupić, one będą w twardej oprawie, bo tak będą super wyglądały na półce. Ja nie chcę żadnych innych. No i ogólnie druga, którą kupiłam, była już w miękkiej oprawie. Za to następne, bo wydawnice, które były w wydawnictwie Galaktyka, one w większości były tylko i wyłącznie w twardych oprawach, więc fajnie, większość z nich jest w twardych. Idziemy dalej. Druga książka nazywa się Wspaniała Gracie. I tutaj jest dwóch autorów, dwóch mężczyzn, Dan Dye i Mark Bekoff. Wspaniała Gracie jest historią doga niemieckiego, dożycy, która jest głucha już od urodzenia. I autor sam niekoniecznie chciał wziąć tego psa, tylko koleżanka z pracy go namówiła. I jednocześnie w ich domu, ponieważ właśnie tych dwóch autorów, Dan i Mark, mieszkali razem, były już dwa psy. Ale mimo wszystko okej, wzięli sobie trzeciego. I specyfika samej Gracie była taka, że chyba nie wszystko mogła jeść, a jednocześnie oni we dwójkę dzięki niej otworzyli sobie piekarnię z ciastkami właśnie dla psów. I to, co jest jeszcze ciekawe, to właśnie od Gracie, która była moją pierwszą książką z wydawnictwa Galaktyka, w tych książkach bardzo często są też zdjęcia tych psów, więc wszystko możemy sobie zobaczyć, te ich wspomnienia i tak dalej, co dodatkowo jest takim fajnym dodatkowym elementem. Wspaniałą Gracie kupiłam sobie w chwili, kiedy miałam jechać z babcią i z moją siostrą nad morze na wakacje. Kupiłam ją, żeby sobie tam czytać i wszystko fajnie. Gdyby nie to, że tak jak już powiedziałam, w biograficznych książkach psów wszystko dzieje się od początku do końca, czyli na końcu pies umiera.
No i ja ten moment śmierci akurat miałam, przypadał on w książce w chwili, kiedy już wracaliśmy do domu. I siedziałam w PKS-ie, w autobusie, obok jakiegoś kompletnie obcego gościa. Jednocześnie czytałam, że pies, o którym od kilku dni czytam i w którego historię się bardzo wciągnęłam, ma za chwilę umrzeć i co teraz zrobić? Więc czytałam tę książkę bardzo powoli, linijka po linijce, próbując powstrzymać łzy, żeby tylko się nie skapnął i tego nie widział. Nie wiem, czy się udało, nie pamiętam. Ale właśnie zakończenie chyba i tak ostatecznie przeczytałam je w domu, chociaż już chyba przez to nie zrobiło na mnie aż tak mocnego wrażenia. Książka numer 3 Teda Kera-Sota, która się nazywa Życie z Merlem. To jest książka, która naprawdę strasznie mnie wkurzała, ponieważ ja chciałam sobie przeczytać historyjkę tego człowieka, jak żyje z psem. Nie dość, że żył w górach, nie w mieście, tylko gdzieś tam w górach, w jakimś kompletnym odludziu, to za dużo się nie działo, bo ja po prostu lubię czytać, kiedy coś się bardziej dzieje w mieście. To jednocześnie cała ta książka jest chyba najgrubszą książką ze wszystkich, jakie mam o psach, bo ma ponad 400 stron. I on, ten autor, uznał, że może zrobi taki fajny myk i sobie wplecie między ich historyjki bardzo wiele naukowych takich ciekawostek o psach, o ich pochodzeniu, o wilkach i tak dalej. No, dla mnie to wtedy nie było za bardzo ciekawe. Ja pamiętam, że tą książkę bardzo długo męczyłam. Męczyłam ją, to prawdopodobnie był rok albo dwa, czytałam ją we fragmentach i tak bardzo mnie wynudziła, że myślę, że gdyby odjąć te fragmenty właśnie z tymi naukowymi ciekawostkami, wstawkami bardziej, bo nie czułam się nimi super zaciekawiona, to ta książka by była o może jakieś 200 stron krótsza. No więc ostatecznie, kiedy już dotarłam do momentu, kiedy ten pies umierał, nawet mnie to specjalnie nie ruszyło, <laughs> bo już byłam tak znudzona, że miałam tego po prostu dosyć i o, fajnie, skończyłam tą książkę. To też jeszcze był moment, że chciałam wszystkie książki doczytać do końca, jakie mam na półce. W tym momencie już tego nie robię. Ale bardzo długo ją męczyłam, właśnie po to, żeby mieć ją przeczytaną. No i sorry, ale śmierć Merla jakoś nie była za bardzo wzruszająca. Myślę też, że przez te wszystkie ciekawostki nie miałam szansy się wciągnąć w ogóle w tę historię, tylko właśnie ona była co chwila przerywana. I czwarta książka, o której chcę tutaj opowiedzieć, to jest autorstwa, uwaga, doktora Nicka Trouta. Powiedz, gdzie cię boli. Cała książka, ona nie jest tylko o psach, tylko jest w ogóle jest dniem z życia weterynarza, o jego pracy. Od samego rana do wieczora, na czym jego praca polega, z jakimi przypadkami się spotyka. Ja tą książkę, to była pierwsza książka, którą chyba dostałam, taka około psio-tematowa, której ja sama nie wybrałam, bo zazwyczaj było tak, że kiedy dostawałam jakieś książki, to podawałam tytuł, jaki bym chciała i jeżeli komuś się udało znaleźć, to kupował. A tutaj to akurat dostałam od swojej cioci, bodajże na urodziny i zaskoczyło mnie, <laughs> bo była naprawdę super.
Bardzo się wciągnęłam w tą historię, było wiele ciekawych przypadków właśnie nie tylko psów, ale różnych innych zwierząt, w tym między innymi gadów i takich ciekawostek, które w tym wypadku mnie zainteresowały. Bo autor jest weterynarzem, który pracuje w sobie w bardzo, bardzo dużej klinice, takim szpitalu dla zwierząt, więc wszystko, co się działo, to faktycznie w jakimś takim bardzo dużym obiekcie. No i ja po tej książce w ogóle sobie pomyślałam, kurde, może byłabym weterynarzem, bo to wszystko jest takie ekscytujące. I jeszcze w momencie, jak autor podzielił się historią swoją, że on postanowił, że będzie weterynarzem w chwili, kiedy z wujkiem, który też był weterynarzem, pojechał gdzieś tam na wsi, pojechał gdzieś do jakichś krów, bo akurat było wezwanie i było trzeba zrobić zastrzyk bodajże w rogówkę oka byka. I ten jego wuja powiedział mu, że no to ty to zrób, że on to zrobi. I faktycznie ten autor się bał tego jako dziecko i tak dalej, ale w chwili, kiedy już dał ten zastrzyk w rogówkę oka byka, to uznał, że okej, od tego momentu wiedział, że to jest jego powołanie, że on to będzie robił. No ja stwierdziłam, że ja też tak chcę, więc pomyślałam sobie, że kurde, może bym była weterynarzem i byłoby fajnie. Jednak tak raczej nie, to nie byłaby moja rzecz, tak się nie stało. Ale na samym końcu okazało się, że to nie jest cały dzień z życia weterynarza, że ten cały dzień tak nie wygląda, tylko że on po prostu, tylko że autor ten, doktor Nick Trout, naprawdę przy imieniu ma doktor, powiedział, że on wziął kilka ciekawszych historii, które się w jego życiu wydarzyło właśnie w tej klinice, no i zlepił je jako historię z jednego dnia. Więc okej, przynajmniej nie musi tak zapierdzielać każdego dnia, bo tego naprawdę było mnóstwo, więc okej, małe pocieszenie. Ale jako historia naprawdę jest to super książka, którą można przeczytać. Myślę, że ona byłaby jeszcze gdzieś do dostania. Ona też nie jest z wydawnictwa Galaktyka. Życie z Merlem i Wspaniała Gracie jest z Galaktyki, Marley i ja i Powiedz, gdzie cię boli nie jest z Galaktyki. Potem też wyszła druga część właśnie tej książki Powiedz, gdzie cię boli, ale ja jej nie kupiłam do dzisiaj i nie planuję w najbliższym czasie. To są 4 książki, z którymi się z Wami podzieliłam. Za chwilkę jeszcze powiem, gdzie je kupowałam. W każdym razie tych książek mam znacznie więcej, też nie o wszystkich jest chyba sens opowiadać, ponieważ wiele z nich, może niewiele, ale niektóre nie wciągnęły mnie aż tak do końca. Przeczytałam je, bo przeczytałam, były fragmenty ciekawe, ale nie zrobiły na mnie tak dużego wrażenia i nie zapisały się tak bardzo w mojej pamięci. Jest na przykład książka Komu wróć albo Szczęście nazywa się Lucky. I Szczęście nazywa się Lucky jest książką, która chyba wyszła najpóźniej z tych książek, które mam, bo w 2009 roku. I tutaj na przykład autorzy skupili się głównie na życiu samego psa, które samo w sobie aż tak fascynujące nie było. I ja je przeczytałam kilka lat później od Marleya i innych książek, ale naprawdę one mnie nie wciągnęły, bo to, co zapamiętałam, to głównie to, że Lucky miał być głównie psem i pozwolono mu wieść życie sobie pieska, więc nie miał za dużo ograniczeń i zasad w swoim życiu. No i pływali dużo z nim łódką, a Komo wróć robił problemy, był płochliwy, no i robił problemy w swojej rodzinie.
I głównie to właśnie zapamiętałam. Więc myślę, że ten aspekt prywatności dodatkowo tutaj coś wnosi i to, że tych historii chce się czytać. A przynajmniej mi się wtedy chciało. Większość z tych książek też kupowałam na wystawie psów, które w Poznaniu się odbywają zazwyczaj właśnie na jesień, na międzynarodowych targach poznańskich. I w jednej z tych książek, jak teraz je sobie wzięłam i odkurzałam, to znalazłam bilety z 2009 roku i kolejne chyba były z 2010 albo 2011. Pamiętam, że właśnie wydawnictwo Galaktyka bardzo często miało swoje stoiska i tam właśnie te książki kupowałam. Czasem była promocja. Na tej ostatniej wystawie, na której byłam, to też chyba trochę się już schodziło ku końcu, że wtedy kupiłam jednocześnie Komo wróć i Szczęście nazywa się Lucky, które wyszły dosyć późno. I po tych książkach chyba się nie ukazało dużo nowych, takich nowych historii. I to już chyba była właśnie końcówka. W ogóle tam je kupiłam w promocji, że dwie naraz były taniej. Więc myślę, że to też były takie pierwsze oznaki tego. Samo wydawnictwo Galaktyka nadal istnieje. Mają taką tematykę około zdrowotną, weterynaryjną też, coś o koniach, o kotach, ale jednak bardziej chyba poszli w to takie bardziej medyczne, zdrowotne rzeczy. W chwili, kiedy zaczęłam kupować książki o psach, zaczęłam też zbierać gazety o nich. I ta, którą głównie kupowałam, to było Przyjaciel Pies. No i tam ona była poświęcona różnym nowinkom z psiego świata. Były felietony właścicieli, którzy pisali właśnie o swoich psach, były wywiady z hodowcami. I to było super, bo dowiedziałam się bardzo wielu rzeczy o różnych rasach, którym dany numer był poświęcony. I były też nowinki z psiego świata. Na przykład była informacja o tym, że w Dubaju potrafili znaleźć właściciela, który nie posprzątał po swoim psie, po DNA, które pobierano z kupy. Nie mam pojęcia, <laughs> ile takie badanie miało kosztować i czy mandat w takim razie byłby nie wiadomo jak bardzo kosmicznie drogi, gdyby musiał też pokrywać koszty tych badań. Ale podobno coś takiego zrobiono. I była też wiadomość z Japonii, gdzie wymyślono obrożę, która tłumaczyła język psi na ludzki, na japoński raczej. I właśnie były informacje o książkach, które wychodziły z wydawnictwa Galaktyka. Więc to jest dla mnie bardzo taki dosyć długi. To trwało chyba z 5 dobrych lat, kiedy ja czytałam głównie o psach. Na dzisiaj to tyle. Ja Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Możecie w komentarzu zostawić jakiś ślad po sobie, dać łapkę w górę i zasubskrybować kanał. I do zobaczenia w następnym odcinku.